Witajcie, moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Risen, bądź Risen, jak to woli. Idziemy do komendanta Carlosa, powiedzieć mu o zdradzie Mendozy. Inkwizytora Mendozy. Teraz chyba Carlos zostanie inkwizytorem, tak mi coś zdaje. Carlos.
I heard you had entered the volcano with the Inquisitor. Why are you alone now? Where is the Inquisitor?
The Inquisitor is still inside the volcano.
What did you find in there?
A fire titan.
A titan?
We found a fire titan, trapped within the mountain.
What if it escapes?
If it escapes, the island will be destroyed, burnt to a crisp. But it has been trapped for over 1,000 years.
There's an edge to that good news.
If we disturb things inside the mountain, the fire titan may be released.
The Inquisitor will understand that.
The Inquisitor is trying to release the Titan. He thinks he can use it.
He said he was seeking for a weapon.
But if he can't control it, if it gets loose...
The whole island will be destroyed.
If he can, the Inquisitor will march the Titan away from here. But it's the Titan's presence that has protected the island.
So, if he succeeds, or he fails, the whole island will be destroyed.
What do you think about the Inquisitor now?
He and I have fought many battles together, and I was always his loyal retainer. But since he found that ocular, he has changed. He broods, has grown introverted. He has been driven. He has a plan. But I think he's losing sight of the reasons he is doing what he is doing. The Inquisitor Mendoza I swore allegiance to would have acted differently.
Then you must help me to stop him.
The best I can do is act to stop these lizard men from interfering with your quest. You have joined the mages and acted for the good of the island. I will help you where I can.
So how can you help me?
I will give you some scrolls to help you in your fight.
Can you...
I can help you to learn more.
Serio? Dał nam dwoje berserka, co po prostu dla maga jest niepotrzebne. Ale cóż, trudno. To teraz, to skoro tak, porozmawialiśmy z Carlosem. Tak, tych 15 dolarów to już nie będę zbierał. Tak, musimy porozmawiać ze Estebanem. Potem się teleportujemy do obozu bandytów. Idziemy do Don Estebana.
Spokojnie, nie wiedzą, co się działo. Ale niestety trzeba im zburzyć sielankowy nastrój. Dobra, Esteban.
I have come seeking your help.
With what?
With the Saurian fortress.
Well, I don't see what I can do to help with that. I have no men to spare, no knowledge of what you may face. Still, doing nothing does not help me, does it? And I am not unsympathetic. All I can do for you is give you this potion. I've had this for a long time, waiting for the moment it would be needed. I think the time has come. I will give it to you. Don't waste it.
Better than nothing. Thank you.
Okej, dobra. Zatem dostaliśmy miksturę siły. Może nie ten, dla maga nic szczególnego. Zdjąłem jednak ten hełm, bo mnie irytował. A wcale aż takich dobrych statystyk wbrew pozorom nie ma. Dobra. Mikstura siły. I w sumie by się przydało porobić trochę tych mikstur stałych.
Do you know what lies in the lower vaults of this temple?
Looking at the inscriptions, I think maybe a priest is buried here. Whoever, whatever built this temple, they were deeply involved in dark magic. I suggest you be extremely careful down there. Take this scroll. I suspect you'll need it down there.
Magiczna ochrona, okej.
Do you have...
Zobaczmy. Chcę zobaczyć, czy tak, chcę zobaczyć, czy on ma miksturę. Nie, nie widzę nic ciekawego. Życiowa i mikstura siły. A wiecie co? Tak, zrobimy sobie alchemię 3.
I'd like to learn more about alchemy.
Good. You're keen. Let me show you how to distill potions.
What effect does that have?
A distilled potion is much purer than a filtered potion. It doesn't contain impurities that can weaken or mask the effect. Thus, simple potions are strengthened, and you can create more complex ones from subtler ingredients. Many potions which permanently change your characteristics require distillation. It is an important technique.
Zatem mamy to w końcu. Jakiej mikstury stałe? Doświadczenia mogę zrobić. I mogę zrobić miksturę siły.
Wróciłem do klasztoru, bo zapomniałem jeszcze porozmawiać tutaj z magami po mianowaniu mnie mistrzem. Mistrzu Abraksie.
Well, master, robes shall serve you well, but clothes don't make the man. You must study, learn, research. But well done all the same. Take these potions.
Thanks.
Well, well, a master. Need all the help we can get. Glad you joined us at the monastery.
Okej.
What can you teach me? I need...
Zobaczmy, tak, mikstura na maksymalną manę. Super. Mam to. Wiadomo, jakieś złomy. Złom. Za to. Dobra, nie będę się szczypał. Będę się szczypał z tymi. Tymi już dołożę złoto. A porozmawiamy dalej jeszcze. Cyrus.
Welcome to our ranks, brother. As a master, it is your task to actively support the monastery. Since I have no runes to just give away, you can start paying for any others you would like with this.
Okej. Dostaliśmy złoto. Szybkość kupuję. Na pewno przyda. Aż 1500. Ale okej. Dobra, kupujemy. W końcu mam runę szybkości. Zobaczmy, co mają pozostali mistrzowie nam do powiedzenia.
Don Esteban knows what has happened.
What did he say?
He can't help us.
Yes, that sounds like him. It looks like we are on our own.
I have talked to Commandant Carlos about the Inquisitor. He will not stand in our way.
Then I judged him correctly. Very good.
Dobra.
I trust you will not forget to create a few scrolls as a master. It is always advisable to have some to hand, particularly in the ruins. Here, you will need these supplies.
Pusty zwój i małe rubiny. Okej. Zobaczmy, jak on ma jeszcze runy. <clears throat> Magiczna ochrona. 1. Po co mi 6 run? Na szczęście jest tańsze, tylko 500 kosztuje. Dobra, niech będzie. Vitus.
Usually, the initiation of a master lasts many hours. There are exhaustive tests, demonstrations of magic, queries of your knowledge.
Then I'm glad this went so quickly.
There is also normally a great banquet with turkey, cake, and wine.
I don't think this is the time for a banquet.
Thus speaks a true master.
Okej.
What can you teach me?
No dobra. Zatem mamy ich ten obgadanych. W sumie zapomniałem. Nie pomyślałem o tym. I dobra, i... A tu jest stół alchemiczny. Zrobimy sobie mikstury do maksymalnej many. Zwiększenia maksymalnej many. 7 sztuk. A zatem rób. Fajny ten słoik, czy <laughs> nawet nie słoik, ten mikstura magii.
That's finished that.
W ilości 7 sztuk. Jak mana spada. Oczywiście ona jest taka sama, tylko że wzrasta ilość maksymalnej many. No i dobra. 170 mądrości mam i tylko 5 punktów nauki. Nauczyłem tego trzeciego poziomu. Myślę, mogę zrobić... A, bo korona bohatera jest potrzebna, żeby nie dało się zrobić za dużo. Ale nie, tu niepotrzebne jest. 3 do punktów doświadczenia. Tu tym razem zielona. Zielona butelka. Karawka chyba w sumie.
That's done.
Okej. Po 100 expa. A nieźle, doświadczenie na przykład idziecie do roboty, pijecie 3 mikstury i macie ten doświadczenie, że pracować na przykład, wiecie, o co chodzi. 111 300 na 115 500. No, to jeszcze trochę. Ale dobra, many mam w tym momencie 140. Mądrości 170. Trochę niestety brakuje jeszcze do maksymalnego poziomu. Ale dobra. To co w sumie? Myślę, że <laughs> najpierw zrobimy cięcie, otworzę okno, bo to jest strasznie duszno w tym pokoju.
No i dobra, teraz będzie jakiś przewiew. Myślę, że tak, że idziemy do Estebana. Niestety ta pieczęć niestety nie jest jeszcze. Ale w sumie to by tu można wywalić. Że telekinezę się wywali stąd, żeby dać... Sobie szybkość tu dam. A zostawię tą na szóstce ten. Tak, ten. Ale nie tam się nie przejmuję kamieniami. Tak, to tutaj pamiętam, co mnie tak strasznie. Wiele odcinków temu, to mnie strasznie ten, strasznie mnie. Strasznie mnie. O. Pokonali przeciwnicy, ale dobra. Zatem idziemy do tego. Niestety nie ma żadnej tej mikstury mądrości. Zobaczmy w tej biblioteczce, czy coś jest ciekawego.
I knew that.
Okej. Już o tym wiedział. A w tej?
Nothing new.
Okej, to też wiedział. Korzeń many.
What do you want?
What's behind that door?
No one's allowed into the Don's chamber. Don't even think about it. You'll regret it if you hang around here.
Right.
Halt!
Dobra. To pytanie, gdzie jest wejście do tych...
Don't you have anything to do?
Do tego... Do tych krypt kapłana. Żeby tutaj? Przekonamy się. O, widzę gula. I już gul nie żyje, ale jest drugi. A widzicie, już dużo szybciej te zaklęcia. Wow. Ale go odrzuciło. Jakaś nowa muzyka jest. Okej. A, tak po prostu te gule was tu nie atakowały, bo nie. No i dobra. No a teraz jest ósemka. Runa przełamania bariery. W sumie jak ten Ursegor umiał tworzyć runy, to trzeba było się go podpytać. To jest wojownik.
Ha, popatrzcie, jak to idzie teraz ładnie. W końcu można się poczuć choć trochę potężnym. Kolejny szkielet wojownik. Zardzewiały miecz. Nie wiem, czy już jest sens, żeby to zbierać, skoro i tak to już jest ostatni rozdział. O, dobra. Pewnie podejrzewam, że zaraz mnie będą ostro cisnąć. Okej. No nie, no już za szybko powiedziałem, że jest łatwo. Zdecydowanie za szybko. Ale okej. No cóż, to też tak trochę padłem bez sensu. Okej, pierwszy nieumarły wojownik padł. Problemu, teraz drugi. No i w sumie dwóch padło. To tu? A jaszczurzy miecz, okej. Zapiszmy sobie. Znowu kolejne cięcie, ale już wracamy do gry. Dobra, jaszczurzy miecz, widzę kolejny. No tak, bo tu padł ten drugi nieumarły wojownik. Coś czuję. Ten kapłan będzie magiem. Serio nie trafiłem z takiej odległości. Tam jest nieumarły wojownik. Okej. No i znowu ten dźwięk, co go nie tak strasznie nie lubię. No cóż, dobra, zapisujemy grę. No, zapisz się, gro. Teraz już nawet tu dwóch mikstur potrzeba. Żeby ten... No ja wiecie, nie szedłem w ten... Ilość many, tylko w obrażenia zadawane i szybkość. Znaczy, tak, przede wszystkim w obrażenia zadawane. Halo. Aha. Podejrzewam, że tam jest ten kapłan. A, ten. Grzyby many. Okej. Dobra. Halo. To jest, gra się zbagowała chyba. Super. Dobra, musimy się wczytać w takim razie.
Ale cóż. Zobaczymy. No. A cóż on tu miał? Jakąś tarczę taką inną, czy jakiś naszyjnik chyba? A nieważne. W każdym razie. A już znowu ten dźwięk, co go nie lubię. Zapiszmy się jeszcze raz. Że tym razem się uda nie zbagować. No, chodź tu. No. Rozbijacz czerepów. Tak się broń nazywa. Drewniana tarcza. I okej, zobaczymy. Wyskakujemy za tym dalej. Aha, szkielet. Dobra.
I could break this down.
Dobra. Przez to się można ten przebić. Kilofem. Ciekawe, czy nie mając umiejętności tego. A, tu jest po prostu przełącznik. Coś tam leży chyba na tym. Tak, kamienna płyta i ametyst. Super, kolejna kamienna płyta.
I could break this down.
Okej, tu jest coś kolejnego do tego, do rozwalenia. Ale ciekawe, że nie ma żadnego zaklęcia, które by to rozwaliło. Okej. Po prostu szkielet. I tyle, ile jedna mikstura doświadczenia. A przeczytajmy od razu tę tabliczkę. Nie wiem, czy
This text is about magic spells.
174, 174. Nie wiem, czy to... Tu nic nie ma. Aha, cofnęło się. Ale dobra, tu się otworzyło jakieś przejście. Ziemia się trzęsie, o. Ciekawe, czy można nad tym przelecieć. W sumie nie pomyślałem o tym od razu. Kojarzy mi się to z tym. Tą świątynią Adanosa. Ale tak, nie mam na pasku tego. Nie mam na pasku lewitacji.
Da się przelecieć po prostu. Dobra. Teraz pytanie, czy nas tu zaatakuje coś, czy po prostu będzie się dało to otworzyć? Oczywiście, że nas zaatakowało. No nie, super, jeszcze nie trafiłem. Ej, dobra. Można wyłączyć pułapkę. A serio to tylko tyle? Zardzewiały miecz jeszcze. No, wydawało mi się, że coś powinno być tu więcej. Zobaczmy jeszcze, czy przejścia tu żadnego nie ma, ale nie widzę. Okay, tylko tą dźwignię. W sumie można by ją też telekinezą, nie pomyślałem o tym. Z drugiej strony tu chyba nie widać nawet. Nieważne, nie mam telekinezy akurat na pasku. A czyżbym podniósł coś ten? Pierś jaszczurego maga, tak. Dobra. Dobra, czyli to mamy to. I to mamy to trochę bez sensu powiedziane, ale okej. Pytanie, czy nie potrzebuję dwóch. Nie, bo to jest z tego, z tej świątyni w wulkanie, znaczy w tej twierdzy w zasadzie w wulkanie. Kamienna płyta. Zarąbiście. Tu się nie da wejść, czyli pewnie trzeba tam wlecieć. No dobra, dobra. Ale zobaczmy jeszcze. Co ja miałem zobaczyć? A, na tę kamienną płytę. W dokumentach jest.
Interesting.
No i oczywiście światło mnie musi straszyć, że się kończy. To co, pewnie... To znowu lewitację trzeba teraz odpalić. O, jagody. Dobra. Odpalamy lewitację. Lewitacją. Dobra. Ja w sumie jak jest lewitacja po francusku. Dobra.
Dobra. Idziemy zatem. Tak tu się nie da, bo próbowałem. Właśnie. Szabla.
I could break this down.
W ogóle jest taka metoda na otwieranie szampana przy pomocy szabli. Dobra. Tylko przełącznik. No i dobra. I tutaj pewnie jest tak.
I could break this down.
Tak, czyli to też jest właśnie do tego, pewnie, ale tu pewnie będzie szkielet. Tak jak z tamtej strony. Czy inny przeciwnik. Oczywiście. Zawsze 100 expa, nawet 120. Dobra. A i nawet grzyb many jest, więc... Tak, czyli tutaj by było warte. No. Dobra. Dobra, i teraz pewnie któryś jest... Któryś... Większość jest pułapkami, a jeden jest ten. A któryś jest skarbcem. Ten. Centralnie na środku. W środku. Nie wiem, czemu tak śmiesznie powiedziałem to S. I broń, topór tytana, broń ciężka, obrażenia 120, wymagana siła 100. Okej. Tu jest kolejny do przeszukania. Złamata strzała, mocna mikstura many, zwoje, wytrychy. Popiersie jaszczurego maga. Super. I drugi ten, drugi klucz. A tu pewnie będzie pułapka. Oczywiście. Mimo że wiedziałem, że będzie pułapka, to i tak się wystraszyłem lekko. No i dobra, moi drodzy, będziemy walczyć z jaszczurzym magiem, ale to już w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego. Zachęcam do łapkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także do oglądania kolejnych odcinków, shortsów i live'ów. No, zapomniałem jeszcze, zachęcam do udostępniania odcinków na waszych social mediach. Do wszystkiego dobrego, good night. Nie ta seria, <laughs> ale dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się przy kolejnych odcinkach. Cześć!